Szczęść Boże, drogie i kochane Freta. Pomimo że już trochę czasu minęło, od kiedy widzieliśmy się po raz ostatni na żywo i jak widzicie, lew wcale mnie nie zeżarł. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie z Wrocławia, z Kaplicy Akademickiej przy naszym Kościele Świętego Wojciecha. I jestem tutaj dzisiaj z Wami dlatego, żeby Was zaprosić do obejrzenia jeszcze jednego bonusowego odcinka, który przygotowaliśmy z panem Danielem. Dlatego, że zostało sporo fajnych materiałów, które powstały w trakcie tworzenia wszystkich dwunastu odcinków, które już doskonale znacie. I chcielibyśmy z tych właśnie szczątków, z tych właśnie fragmentów, często mniej, często bardziej <laughs> zabawnych, stworzyć dla Was taką specjalną niespodziankę na zamknięcie tej naszej wspólnej serii. Chciałbym Was zapewnić, że cały czas o Was pamiętam, bardzo serdecznie Was pozdrawiam i pomimo tego, że dzieli nas spora odległość, to jestem też z Wami myślami i bardzo serdecznie Was zapraszam do Wrocławia, bo tu naprawdę jest co oglądać i czym się zachwycać. Mam nadzieję, że kiedyś tutaj się zobaczymy. Pozdrawiam Was od błogosławionego Czesława i do zobaczenia kiedyś tam. Trzymajcie się serdecznie. Niech całe Freta ma się dobrze. Pa! Każdy, kto ma swój własny dom, wie, jak ważna w tym domu jest prywatność. Pomimo że często lubimy przyjmować gości, to cenimy sobie bardzo możliwość posiadania takiej strefy w domu, która jest tylko nasza, do której po prostu nie zapraszamy wszystkich tych nawet najbliższych, którzy na co dzień do nas przychodzą. I tak samo jest też w każdym z klasztorów. Jest taka część w klasztorze nazywana z języka łacińskiego klauzurą, do której wstęp przysługuje tylko i wyłącznie braciom w tym klasztorze mieszkającym. To właśnie w tej części pracujemy, w tej części śpimy, spędzamy czas ze sobą na tak zwanych rekreacjach. I doskonale wiecie, znając ten klasztor, znając ten korytarz, na którym teraz jesteśmy, gdzie wchodzi się do zakrystii. Doskonale wiecie, którędy wejść do kapitularza, gdzie znajduje się nasz refektarz, gdzie jest duszpasterstwo akademickie. I wiecie też, że są takie drzwi, w których nie wystarczy nacisnąć na klamkę po to, żeby dało się swobodnie wejść do środka. Za tymi drzwiami po prostu jest nasza własna, prywatna przestrzeń, w której na co dzień, na co dzień mieszkamy. To właśnie tam jest klauzura.
Kiedyś jednak, dobrych kilka lat temu, ten podział stref w tym klasztorze wyglądał nieco inaczej. W miejscu, w którym dzisiaj jesteśmy, tu, teraz, znajdowała się ogromna krata, która oddzielała przestrzeń ogólnodostępną od tej dostępnej tylko braciom, mieszkańcom tego klasztoru. Ta krata przebiegała dokładnie na tej linii, którą widzicie przede mną. I każdy wchodzący do klasztoru od strony furty, czyli za mną po lewej stronie, mógł tak naprawdę dojść tylko do tego miejsca. Dalej mogli już przebywać tylko i wyłącznie bracia mieszkający w tym klasztorze. Tak jest w każdym z klasztorów. Czasem bywa, że klauzura jest rozluźniona, czasem bywa tak, że jest bardziej restrykcyjnie przestrzegana, czasem jest wręcz strefą, z której po prostu się nie wychodzi, tak jak w klasztorach klauzurowych, na przykład u mniszek dominikańskich, mniszek benedyktyńskich czy klarysek. Siostry po prostu spędzają za klauzurą całe swoje życie. Wszystko, co jest związane z klauzurą, jest tak naprawdę uzależnione od tego, w jaki sposób na co dzień żyją bracia czy siostry w danym zgromadzeniu, jak to przewidują ich konstytucje i na co mogą sobie dzięki temu pozwolić, a co jest im ściśle zabronione. Kolejny punkt na naszej dzisiejszej trasie to dawny wielki refektarz klasztoru. Ale zanim zerkniemy do środka i zobaczymy, jak dzisiaj to pomieszczenie się prezentuje i do czego dziś służy, kilka informacji z historii sztuki. Jesteśmy przed jednym z najstarszych portali zachowanych spośród oryginalnej struktury naszego klasztoru. O ile w kościele zachowało się całkiem sporo zabytków z tamtego okresu, pomimo tych wszystkich dramatycznych zniszczeń związanych z powstaniem, o tyle klasztor jest stosunkowo ubogi w zabytki z siedemnastego wieku, z czasu, kiedy cała ta budowla powstała. Jesteśmy przy jedynym zachowanym w całości portalu, którego fundatorem był Albert Baryczka, jeden z przeorów naszego, naszego klasztoru. Portalu prowadzącego do pomieszczenia, w którym miało miejsce to ważne wydarzenie, o którym wspomniałem przed chwilą, o którym całe, za chwilę powiemy sobie więcej. Portal jest tak ważny, dlatego że jest jednym z zabytków wykonanych w tak zwanym stylu Wazów. Styl Wazów oczywiście związany jest z okresem panowania tej dynastii w Rzeczpospolitej, z okresem pierwszej połowy siedemnastego wieku i oczywiście ma kilka charakterystycznych elementów, w zasadzie większość z nich da się na tym naszym portalu znaleźć. Więc gdy ktoś chciał dzisiaj zostać specjalistą od identyfikacji stylu Wazów w rzeźbie architektonicznej, na przykład w portalach, to kilka wskazówek, jak to zrobić z powodzeniem. Kiedy mamy do czynienia z portalem wykonanym w stylu Wazów na przykład, to bardzo często w jego strukturze pojawiają się tak zwane uszaki, czyli taki rodzaj obramienia, który jakby wychodzi nam poza strukturę prostokąta. Pojawiają się też bardzo często ślimacznice, czyli takie zawijane spływy. Pojawia się też bardzo często przerwany naczółek, czyli ta wierzchnia, najwyższa część struktury portalu, podniesiona ponad to proste kamienne obramienie. To tylko kilka takich prostych elementów, które mogą być czasem podpowiedzią dla dociekliwych, jak od razu na pierwszy rzut oka stwierdzić, kiedy takie dzieło sztuki zostało wykonane. Tutaj dla nas dodatkową podpowiedzią jest oczywiście to, że tablica fundacyjna z inskrypcją jest wykonana na czarnym marmurze. A jak być może pamiętacie z odcinka o kaplicy Kotowskich, czarny marmur zaczęto wydobywać w roku tysiąc sześćset dwudziestym, czyli można dzięki temu stwierdzić, że portal ten nie powstał wcześniej niż w roku tysiąc sześćset dwudziestym. Ale żeby już Was nie zanudzać tymi informacjami historyczno-sztucznymi, wejdziemy teraz do środka po to, żeby poznać, co takiego wydarzyło się w roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym właśnie w tym pomieszczeniu. Zapewne wielu z Was przychodzących do naszego kościoła na co dzień intrygują dwie wiszące na bocznej ścianie prezbiterium czarne, niewielkich rozmiarów płyty, na których widnieją napisy w niezrozumiałym języku, w dziwnym alfabecie. Chodzi o płyty nagrobne ormiańskich małżonków pochodzące z siedemnastego wieku, które pierwotnie do drugiej wojny światowej znajdowały się w posadzce kościoła po lewej jego stronie. No i można sobie zadać pytanie, skąd w ogóle ormiańskie płyty nagrobne w katolickim kościele i to jeszcze pochodzące z tak dziwnego czasu, jakim był siedemnasty wiek. Otóż Ormianie właśnie w siedemnastym wieku, tuż po zdobyciu Podola przez Turków, byli zmuszeni do opuszczenia tamtego regionu i szukania schronienia w innych miejscach Rzeczpospolitej. I tak spora część Ormian pochodzących właśnie stamtąd znalazła się w Warszawie. Między innymi rodzina Jakuba Minasowicza i jego żony Mechatun, dziwnie brzmiące imię, znalazła swoje schronienie właśnie tutaj w Warszawie. I w naszym kościele, w kościele Świętego Jacka, tuż po swojej śmierci została pochowana najpierw Mechatun, a później kilka lat po niej również jej mąż Jakub.
Pomimo tego, że trudno jest nam odczytać alfabet ormiański, dzięki temu, że od jakiegoś czasu na ścianie widnieje też tłumaczenie tych tekstów epitafijnych, można, można sobie na nie ze spokojem spojrzeć i odczytać to, co twórca tych epitafiów, a był nim jeden z braci dominikanów mieszkających w tym klasztorze, możemy sobie tę treść odczytać i uzmysłowić, jak bardzo różne było także podejście ormiańskie do kwestii epitafiów. Posłuchajmy tekstów, które można tutaj znaleźć. To jest grób litościwej duszy Mechatun, małżonki pana Jakuba Pielgrzyma, syna Minasa, miasta Jazłowca, Jerespochana. Spoczęła w Chrystusie w roku tysiąc sto dwudziestym szóstym według rachuby czasu ormiańskiej, a w tysiąc sześćset siedemdziesiątym siódmym według naszej rachuby czasu, miesiąca kwietnia dwudziestego szóstego w piątek. Odtworzone epitafium Jakuba przekazuje nam następującą treść. To jest grób pana Jakuba Pielgrzyma, syna Minasa Jerespochana Jazłowca. Spoczął w Chrystusie w roku tysiąc sto trzydziestym drugim, czyli w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim, dnia dwudziestego czerwca. Już dzięki temu wiemy co nieco więcej na temat tych dziwnych tablic epitafijnych, które, tak jak powiedziałem, pierwotnie znajdowały się w posadzce naszego kościoła, stąd też ich powierzchnia jest bardzo wygładzona przez to, że po prostu została wydeptana przez ludzi przez wieki przechodzących po posadzce naszej świątyni. Jesteśmy w miejscu, które obiecaliśmy Wam, że zobaczymy wspólnie, ale którego zapewne się nie spodziewaliście, że uda się je zobaczyć, bo znajdujemy się właśnie na strychach nad nawą główną kościoła. Dokładnie za mną rozpościera się perspektywa w kierunku ulicy Freta, bo jesteśmy teraz w miejscu, gdzie styka się ze sobą prezbiterium i nawa główna, czyli bezpośrednio pod moimi stopami znajduje się łuk tęczowy. I to, co tutaj widać, to przede wszystkim to, w jaki sposób wygląda więźba dachowa tak dużej konstrukcji, jaką jest kościół. Widać też, gdzie kończą się mury, tak zwaną, tak zwaną koroną, czyli takim zwieńczeniem ścian zewnętrznych kościoła, na których opiera się cała konstrukcja dachu. Widać też, jak wysokie są krokwie, na których ten dach się wspiera. To, co znajduje się tutaj bezpośrednio pod nami, to oczywiście sklepienie widziane od góry. Nie możemy zobaczyć tych wysklepek w takiej formie że można byłoby zidentyfikować poszczególne cegiełki, dlatego że sklepienie jest naturalnie izolowane, czyli pokrywa go wata mineralna chroniąca oczywiście klimat we wnętrzu kościoła przed tym, żeby nie było tam ani zbyt gorąco, ani zbyt zimno. No i tutaj, kiedy odwrócimy się w tą stronę, to możemy zobaczyć też schodki prowadzące bezpośrednio nad, na sygnaturkę, czyli na tą małą wieżyczkę, która się znajduje na dachu kościoła. I największa ciekawostka, która czeka w dzisiejszym materiale ze strychu kościoła, to dzwon. Dzwon, który być może pochodzi właśnie z wieżyczki, z sygnaturki, wykonany przez niejakiego Petera Silge w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim w Warszawie, a więc w zasadzie w roku, w którym dokonała się kasata klasztoru. Czy to jest ten dzwon, który pierwotnie się znajdował na wieżyczce? Tego nie jesteśmy w stu procentach pewni, ale jego skala jest taka, że można przypuszczać, że udałoby się go tam tak naprawdę zmieścić. Niestety właściwością wszystkich strychów jest to, że jest tutaj potwornie gorąco, dokładnie tak jak w saunie, w suchej saunie, więc musimy już stąd uciekać, bo za chwilę się roztopimy. Więc można jeszcze rzucić okiem na to, jak tutaj wygląda. I za chwilę jeszcze tylko krótka relacja ze strychu nad prezbiterium kościoła. Schodzenie po stromej drabinie w habicie jest dość utrudnione. Doskonale teraz rozumiem wszystkie panie, ale to taka dygresja niepotrzebna, więc możesz ją skasować. Jesteśmy teraz <laughs> nad, nad prezbiterium i widać, że tutaj mamy do czynienia znacznie bardziej, ze znacznie bardziej stromym dachem, szczególnie kiedy mamy w pamięci to, co widzieliśmy przed chwilą w, na strychach nad nawą główną. Dach jest bardziej stromy, jest tutaj też jakby takie wrażenie znacznie większej przestrzeni, chociaż prezbiterium oczywiście jest krótsze od, od nawy głównej. No i jeszcze raz można zobaczyć, jak wygląda konstrukcja takiego dachu. Jeszcze raz możemy zobaczyć wieniec, wieniec muru, koronę murów, na której właśnie więźba dachowa wraz z krokwiami się wspiera. No i można też jeszcze z bliska zobaczyć, jak taka izolacja wygląda.
Mamy teraz ogólny widok na to, jak wygląda ściana prezbiterium i możemy zobaczyć oczywiście te dwa obrazy, o których już zdążyłem Wam co nieco opowiedzieć, i znajdującą się w samym środku, tuż ponad tabernakulum, grupę ukrzyżowania. Obrazy, jak już wiemy, pochodzą z osiemnastego wieku i zostały namalowane w pewnej charakterystycznej manierze, którą dla tego okresu można dość typowo scharakteryzować. Między innymi w taki typowy dla osiemnastego wieku sposób został namalowany święty Dominik. Święty Jacek ma już znacznie inne cechy. Co ciekawe, te obrazy trafiły do naszego kościoła stosunkowo późno, dlatego że zostały odkupione od parafii w Kamionku dopiero w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku. Czy pierwotnie były częścią wyposażenia tego kościoła, tego do końca nie wiemy. Jedna z hipotez mówi, że prawdopodobnie jeśli byłyby częścią wyposażenia kościoła, to po kasacie klasztoru, po, po, po powstaniu styczniowym być może zostały odsprzedane innej parafii, a później, kiedy je odnaleziono właśnie w latach siedemdziesiątych, udało się je odkupić i umieścić w nowo zakomponowanym prezbiterium kościoła. Sama grupa ukrzyżowania jest też bardzo ciekawym elementem wyposażenia, dlatego że dzisiaj widzimy ją jako główny, e, główny punkt prezbiterium, natomiast przed wojną ona się znajdowała nad łukiem tęczowym, czyli nad tą częścią kościoła, która oddziela nam prezbiterium od nawy głównej. Kiedy wchodzi się do kościoła i kiedy się przyglądniecie temu, jak ono wygląda, to widać, że ta ściana łuku tęczowego ma taką dużą płaszczyznę pomiędzy sklepieniem a końcem tego łuku. I to właśnie w tym miejscu zachowały się nawet jeszcze, jeszcze ślady po takich dużych wkrętach i hakach, na których ta grupa była umieszczona. To właśnie w tym miejscu zarówno przed wojną, jak i po wojnie, w tym pierwotnym wystroju kościoła ta grupa ukrzyżowania się znajdowała. Kiedy na nią patrzymy, to ona, pomimo że została wykonana dopiero w siedemnastym wieku, ma jeszcze takie bardzo zapóźnione cechy, które są dość bliskie stylowi jeszcze późnogotyckiemu. I tak naprawdę, kiedy patrzymy na przykład na Matkę Bożą, bo ona jakoś szczególnie pięknie została przedstawiona, wydawałoby się, że mamy do czynienia z rzeźbą średniowieczną, tymczasem jest to już dzieło sztuki nowożytnej, ale dosyć zapóźnione stylowo. Niestety w trakcie drugiej wojny światowej te rzeźby uległy sporym zniszczeniom, dlatego też dzisiaj nie prezentują do końca tej formy, którą miały przed tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym rokiem. No i zmierzamy teraz do tego, żeby przy odrobinie powodzenia móc nadać im ten pierwotny blask dzięki działaniom konserwatorskim.
Mianowicie ten manekin stojący przy oknie i wpatrujący się w kamienicę przylegającą do kościoła. Jest tak podobny do żywego człowieka, że można się naprawdę solidnie przestraszyć, wchodząc tutaj. Pan Daniel, czyli organista, mówi, że to, że to duch poprzednich organistów, którzy w tym miejscu przebywali. Nie wiem, czy to prawda, ale to głupie jest. Nie, to tego nie mogę tak powiedzieć. W ogóle zastanawiam się, czemu my ten syf pokazujemy. Oh.